Witam serdecznie, Krzysztof Gasparski, 8 czerwca 2015. Dzisiaj zaczynam od jabłoni, najważniejszego jednak gatunku w Polsce, sadowniczego oczywiście. Regalis jest tym produktem, który należałoby chyba w pierwszej kolejności rozważać. Przypominam, Regalis stosujemy najlepiej w godzinach wieczornych z uwagi na rozkładanie się go na słońcu. Zakwaszamy wodę, dodawany w zestawie pół kilograma kwasku cytrynowego załatwia sprawę. I raczej nie mieszamy ze środkami ochrony roślin, chociaż takie rozwiązanie ja osobiście sprawdzałem, działało i to niekoniecznie z jednym produktem. Natomiast jest luźniej z ochroną, możemy sobie na to pozwolić, żeby zastosować go solo w godzinach wieczornych. Jak na zdjęciu możecie Państwo zaobserwować, widać ten przyrost wtórny i jest to chyba ten moment, nie chyba, na pewno ten moment, kiedy nie należałoby zwlekać z tym regalisem, tylko zastosować go na tych odmianach silnie rosnących właśnie już teraz. Mamy ciepłe, mamy dobre wchłanianie wieczorem też. Unikajmy może silnych wiatrów, unikajmy może zbyt wysokich temperatur, ale mamy ku temu dobrych parę dni dobrej sposobności. Opadanie liści Goldena i Gali jest to problem, który co roku nam narasta. Wskakujemy w tym czasie z produktami opartymi o mankozeb czy tiuram, bardziej o mankozeb. Także idą produkty typu Switch w tym czasie, są to droższe rozwiązania. Natomiast jest jeszcze jeden sposób fosforynowy niejako. Fosforyny potasu także poprawiają tutaj odporność i zmniejszają opadanie tych liści, które najczęściej ma charakter przejściowy, ale jeżeli tego nie dopilnujemy, no to wtedy poza tym przełomem maja, czerwca, kiedy widzimy pierwsze opadnięte liście, to później w lipcu tych liści zaczyna nam ginąć dużo więcej, a jest to bardzo ważny czas wtedy na odżywianie się owoców i nie możemy drzewa pozbawiać ulistnienia. Pamiętajmy także, że jeżeli chcemy mieć jędrność owoców, musimy stosować nawozy wapniowe. Czym wcześniej stosujemy nawozy wapniowe, tym większa jest szansa na uzyskanie jędrności odpowiedniej, z uwagi na to, że najpierw następują podziały komórkowe, później jedynie tylko rozrost tych komórek. I tutaj można powiedzieć, że są to ostatnie momenty, żeby jeszcze z tym wapnem wystartować. Do tej pory mówiło się, że opad czerwcowy, czy tam świętojański, jak to woli, był tym momentem, kiedy z tym nawożeniem wapniowym należało wejść. Ja w tej chwili mówię, że z tym nawożeniem wapniowym należy wchodzić już od kwitnienia. Oczywiście od kwitnienia mamy tak dużo zabiegów ochroniarskich, że ciężko wpasować się tam z tym zabiegiem. Raz wychodzi lepiej, raz gorzej. Mamy i owadobójcze, mamy i magnezówkę, której nie łączymy z nawożeniem wapniowym. Wskakujemy z fosforem, który na podziały komórkowe. W tej chwili mamy faktycznie luźniejszy czas. Stosujemy, jeżeli chodzi o parcha, nawożenie głównie ochrony w oparciu o preparaty kontaktowe. Mamy nadzieję, że to zagrożenie minęło. Czy wyjdą jeszcze jakiekolwiek plamy? Na razie jest w sadach, uważam, bardzo dobrze. To zobaczymy, czy te ostatnie momenty infekcyjne nam nie dokuczyły, ale te plamy, jeżeli mają wyjść, to wyjdą powiedzmy za jakieś 10 dni. Także poczekajmy i zobaczymy, czy trzeba po coś mocniej sięgać. Na razie bym powiedział, preparaty kontaktowe są wystarczające. Tutaj w przypadku Goldena znów wspomnę, oparte o mankozebie. Jeżeli chodzi o owocówkę, mam nadzieję, że wszyscy Państwo ten zabieg już wykonali. Jeżeli nie i nie było zabiegów przeciw mszycom, to na pewno jest to czas, kiedy możemy sięgnąć po raner. Jeżeli chodzi o gruszę, grusza no, wygląda fragmentarycznie dosyć blado, zwłaszcza jeżeli chodzi o te młode przyrosty. Zachęcam do tego, żeby sięgać po produkty magnezowe ciągle jeszcze. Tu mikroamin MG oparty na siarczanie z aminokwasami, z dodatkiem innych jeszcze pierwiastków jest bardzo dobrym rozwiązaniem. Poniekąd tego typu rozwiązania też hamują rozwój miodówki gruszowej. Także to jest dobry czas na to, żeby to kontynuować, ale zachęcam do tego, żeby przemiennie zacząć to robić już z nawozami potasowymi albo wieloskładnikowymi, ale o zwiększonej zawartości potasu. Prohorti K w takim rozwiązaniu się wydaje być bardzo dobrym. I coś jeszcze przy gruszce miałem powiedzieć Państwu, ale szukam gdzieś tam pod swoją kopułą, szukam na kartce, też nie ma, ale coś mnie na pewno męczyło. Będzie okazja następnym razem. Jeżeli chodzi o morele, niedawno wspominałem o wiśniach, że mamy dużo niepokojących objawów i komunikatów z terenu odnośnie wypadania drzew wiśni. Zwalaliśmy to jednak na kwestię zim, które mają skutek dopiero teraz. Przy morelach wydaje mi się, że będzie dokładnie taka sama sytuacja. Na zdjęciach Państwo widzicie, że gałęzi, które powiedzmy zasychają z różnych powodów jest sporo, ale wypadają także drzewa i tutaj na pewno musimy coś w tym kierunku robić, bo szkoda. Intensywne upały, intensywna transpiracja, osłabione drzewa, mało tego, owocujące nawet całkiem przyzwoicie.
A gubiące liście, no to powoduje, że mamy duży powód do niepokoju. Ja zachęcam, aby takie drzewa słabsze mimo wszystko spróbować pociąć troszeczkę, poskracać, poprawić, jak gdyby zmniejszyć transpirację przez to i poprawić kondycję pozostałej części drzewa. No decyzja dosyć taka kontrowersyjna i trudna z uwagi na to, że pozbywacie się Państwo części plonu albo ewentualnie inaczej. Często na końcach jest ulistnienie, a w środkowej części korony nie, więc ucięcie tej części zewnętrznej no, spowoduje, że nie macie liści. No oczywiście do tego nie zachęcam. Usuwajmy wtedy powiedzmy całe któreś konary, tak żeby jednak to ulistnienie zostało, ale żeby dać drzewu odetchnąć, a w międzyczasie wspomagać, stymulować. Mamy imprower jako typowy stymulator, mamy te nawozy algowe jak Santaura, mamy nawozy zrównoważone, oparte o generalnie składniki, cała seria tych nawozów ProHorti choćby. I wydaje mi się, że tędy tutaj droga, nie muszą to być duże dawki, ale oby jak najczęściej, żeby spowodować, żeby temu drzewu się chciało żyć. Oczywiście nie wszystko jest spowodowane sprawami mrozowymi, część z tego jest wynikiem chorób bakteryjnych. No i tu takie gałęzie zachęcam do tego, żeby wycinać. Jeżeli całe drzewo wygląda nieźle, a pojedyncze gałęzie wykazują objawy chorobowe, to oczywiście takie konary, takie gałęzie powinniśmy jak najszybciej wyciąć, żeby nie rozprzestrzeniać patogena. Jeżeli chodzi o czereśnie, nasionnica trześniówka lata naprawdę już bardzo intensywnie. W tym roku równo chyba zaczyna w całym terenie. Mało gdzie jej nie widać. W pułapkach się dużo tego odławia, natomiast ja zachęcałem już poprzednim razem do tego, żeby wykonać zabieg choćby w kierunku zwalczania mszyc. Jedno przy drugim powoduje uspokojenie, także myślę, że Państwo zabieg wykonali. Kto nie wykonał na nasionnicę trześniówkę w czereśniach, bezwzględnie musi ten zabieg zrobić już dzisiaj wieczorem, dajmy na to. O niedoborach magnezu też już wspominałem. Teraz na zdjęciu chciałbym pokazać, jak to mimo wszystko potrafi być pospolite. I dla porównania na drugim zdjęciu, jak kolor liści powinien wyglądać w porównaniu do tego, co na drzewach spotykamy. Samo zdjęcie, tak jak było to pierwsze, no powiedzmy ukazuje swego rodzaju mozaikę, natomiast to drugie pokazuje, do czego powinniśmy dążyć.
To jest jeszcze czas na nawożenie magnezowe w czereśniach, ale pamiętajmy, że też jest to czas na nawożenie wapniem. I tu zachęcam do takiej przemienności. Na tym etapie jeszcze raz mikroamin MG, a raz Prohorti mrówka. I to są rozwiązania, które powodują, że mamy szybko pobieralny magnez, także z innymi pierwiastkami budującym kolor liścia i mamy także dla równowagi wapń, ale akurat w tej bardzo szybko pobieralnej i mało fitotoksycznej albo kompletnie niefitotoksycznej wersji, w dodatku wzbogaconej aminokwasami i możemy nawet wnosząc co drugi raz wapń, wnieść go naprawdę dużo i budować tą jędrność i zmniejszać podatność później na pękanie owoców. Jeszcze przy czereśni chciałem zwrócić uwagę na ptaki. Boimy się tych szpaków, coraz więcej mamy sprzętu odstraszającego, czy to związane z odgłosami ptaków, czy to armatki, ale pamiętajmy, że była taka wersja odstraszania ptaków w oparciu o aminokwasy i tu generalnie nawet te, powiedzmy, bardziej zwierzęce, czyli o intensywnym zapachu, trochę te ptaki nam mogą odstraszać, więc zachęcam do tego, żeby przy okazji odżywiania drzew te aminokwasy dawać, może jedno z drugim nam się tutaj ułoży. Jeżeli chodzi o śliwę, znowu powiem aminokwasy, z uwagi na to, że mamy dosyć dużą widoczną presję ze strony chorób wirusowych i łatwo ją w tej chwili zobaczyć. Zdrowe drzewa są pięknie, intensywnie zielone, jak to w śliwie bywa, bardzo często lśniący liść. Natomiast bardzo mocno o tej porze roku widać objawy zawirusowania, choćby szarką czy innymi wirusami. Jeżeli spodziewamy się tam plonu i chcemy ten plon godnie utrzymać, to powinniśmy pompować takie drzewa aminokwasami po to, żeby ten owoc obronić, a po owocowaniu zachęcam do tego, żeby jednak te drzewa znaczyć i usuwać. I pamiętajmy, że wektorami wirusów w sadzie są mszyce i tutaj bardzo niewielka presja mszycy powoduje roznoszenie chorób po całym sadzie i to następuje bardzo szybko i nie obserwujemy tutaj takiego skręcania liści przez mszyce jak w czereśniach czy w innych gatunkach, a mimo wszystko ta niewielka liczebność mszyc potrafi nam bardzo mocno dokuczyć. Kilkukrotne zabiegi aminokwasami w naprawdę górnych albo jeszcze zawyżonych dawkach łagodzą sprawy uszkodzeń owoców.
Jeżeli chodzi o owocówkę, też na zdjęciu możecie Państwo zobaczyć, no jest tego dużo, ale owocówka śliwkóweczka zawsze miała to do siebie, że jak latała, to latała bardzo intensywnie. Myślę, że jesteście Państwo po tym zabiegu sprzed już 2 tygodni niejako i to powinno na dzień dzisiejszy wystarczyć, ale ktoś, kto jej nie zrobił, no to oczywiście zachęcam do tego, żeby nadrobił zaległości i ratował to, co jeszcze w sadzie jest. Jeżeli chodzi o malinę i o porzeczkę czarną, tu chciałbym zwrócić uwagę bardziej na łan i wielkie opory tego, co nam urosło. W tej chwili spotykamy się coraz częściej z jakimiś takimi wichurami, może nie w ostatnich dniach, ale wcześniej to było i teraz jak będą ustępować te upały najprawdopodobniej albo będą nam towarzyszyć jakieś takie nieoczekiwane przez nas zjawiska atmosferyczne, burzowo-wietrzne, to będzie się tego bardzo dużo wyłamywać. Te sygnały z terenu już dochodzą. Porzeczka malina 80, powiedzmy do 100 cm potrafi mieć. I jeżeli mówimy o te, które były ścięte, a nie o malinach letnich, to się bardzo łatwo wyłamuje, także przez opryskiwacz, także przez wichury. Zachęcam, żeby wchodzić z nawożeniem potasowym, który powoduje wzmożenie drewnienia tych pędów. Liście są piękne, liście są nieraz duże, azotem wybujałe, opory stawia bardzo taki liść i bardzo łatwo przechylić. Wiatr ma takie, powiedzmy, żagle do popisu i wyłamuje te liście. I ja na dzisiaj tyle. Ja odpocząłem przez weekend, mam nadzieję, że Państwo też. Nie ma tutaj jakiegoś takiego wielkiego zagrożenia, jeżeli chodzi o choroby. Dały nam te choroby trochę odpocząć. Jest to czas tym bardziej na to, żeby zadbać o nawożenie i odpowiednio je dobrać. Tak jak wspominam, w porzeczce odstawić azot, wrzucić dużo potasu, w wielu gatunkach przemiennie magnez z wapniem. No i do następnego razu. Dziękuję bardzo.